Dzień dobry, moi drodzy. Pierwsze podsumowanie miesiąca nam się już poskładało. Mamy już luty. Jak tego słuchacie, to wręcz jest prawie połowa lutego. A moje plany na styczeń były na tyle ambitne, że był na kanale oddzielny filmik do nich. Założenie było takie, aby kontynuować moje rozpoczęte serie z gatunku fantasy z jednym dodatkiem lekkim jako przerywnik młodzieżowy. No więc teraz czas to podsumować. A to były plany bardzo ambitne, które zakładały naprawdę doskonały flow, dalej ogromne chęci do czytania, odpowiednią ilość czasu i przestrzeni w głowie i praktycznie brak zmęczenia po pracy na przykład. A jak wyszło, no to chyba nie muszę tłumaczyć, bo takie plany idealne to nigdy nie wychodzą. Ostatecznie z listy styczniowej ukończyłam 4 książki, ale wcale nie krótkie. Jednak zanim do nich dojdziemy, no to jeszcze na start niedobitki z przełomu roku. I tak pierwszą ukończoną przeze mnie książką w styczniu był zbiór opowiadań Śmierć pięknych saren Ota Pavel. Ja w ogóle nie miałam w głowie, że to jest zbiór opowiadań. Myślałam, że to jest powieść, ale opowiadania lubię tak czy siak. I jest to zbiór pisany przez autora już pod koniec jego życia, kiedy chorował, a ma on formę mocno autobiograficzną. Pavel fabularyzuje swoje wspomnienia i opowiadania głównie o relacjach z ojcem oraz o tym, jak żyło się jego żydowskiej rodzinie zaraz przed wojną, w trakcie i po niej. I bardzo ważnym wątkiem w tym wszystkim jest hobby ojca, a także z czasem hobby syna, czyli ryby. Nie tylko samo wędkarstwo, ale także hodowla. Ojciec był też przedstawicielem handlowym, sprzedawał sprzęty AGD i to również jest tutaj ważny wątek. Tytułowe opowiadanie nie mówi więc za wiele o całym zbiorze i niekoniecznie jest reprezentatywne, chociaż na pewno intrygująco brzmi. Całość, pomimo tego, że bazuje na życiu konkretnych osób, jest mocno uniwersalna, okraszona dużą ilością humoru, takiej satyry, co dodaje tutaj równowagi w tym starciu z mroczną rzeczywistością nazistowską. Nie jest to powieść, która zostanie ze mną na lata, ale jest ukazaniem wojny z innej perspektywy niż zazwyczaj. Później skończyłam przedługaśnego audiobooka, niesiona moimi chęciami do czytania i słuchania jeszcze w grudniu ją zaczęłam, z nadzieją, że to będzie takie porządne wejście w czytanie długich książek i był to Parias Antoniego Ryana. Niemal 700 stron w papierze, audio 24 godziny i wymęczyłam to tylko dlatego, że się uparłam.
Poznajemy tu historię Alwina, który trafił jako dziecko pod skrzydła Rzezimieszka, dowodzącego małą grupą banitów i zyskuje jego względy. Nie ma to jednak znaczenia na długo, bo szybko ta banda zostaje wybita z przywódcą na czele, a w tle zaczyna się wątek wojny o sukcesję, o mocnym zabarwieniu religijnym. Po drodze bohater trafia do kamieniołomów, tam zostaje członkiem grupy religijnej, a jakże, i zostaje skrybą, uczy się pisać, czytać. Pozostaje tam przez lata, żeby potem znowu przenieść się w objęcia armii, do tak zwanego przymierza i zaczynać niemal kompletnie inną historię. I wszędzie ten nasz Alwin ma niby jakieś wyrzuty sumienia, no trochę ucieka przed swoją przeszłością, a jednocześnie ją goni, ale to jest takie kompletnie bez sensu. Co ważne, całość jest prowadzona w formie kroniki, wspomnień Alwina, kiedy już wiemy, że dożył późnej starości, żeby te wspomnienia spisać i w ogóle to ma jeszcze tytuł szlachecki, więc macie 200% spokoju, że nic się na przestrzeni książki temu głównemu bohaterowi nie stanie i że jeszcze się światu przysłuży. Gatunek tutaj jest to niby fantasy, ale elementów tego gatunku no właściwie brak. Chodzi mi o jakieś takie magiczne, nadprzyrodzone. Różne postacie przebąkują, że Alwin to jeszcze będzie ważny, jeszcze teraz musi zostać tu i tu, potem trafi gdzieś indziej, no ale w sumie nic poza tym. Tak co 150-200 stron lądujemy z nim jego ostatecznie dwójką towarzyszy w nowym jakimś miejscu i niewiele z tego wszystkiego ostatecznie wynika. To tak jakby pociąć to na, nie wiem, 3-4 różne książki. Są w tym świecie ważni tak zwani męczennicy i pojawiają się na drodze Alwina dwie kobiety, które potencjalnie mogą zdobyć za życia takie miano. I niby z jednej strony Kościół jako instytucja coś próbuje z tym zrobić, ale to też tak nie do końca. No i wszystko w tej książce jest dla mnie takie nie do końca. Nie dał mi frajdy ten długi, ten długi audiobook. Alwina nie da się lubić. Cwaniaczek i tchórz w jednym, który sobie tłumaczy, że o, no nie powinienem tego zrobić, nie powinienem był pozwolić, żeby zobaczyli moją twarz albo żeby się dać sprowokować. No ale no, patrzy na tych ludzi i daje się sprowokować. On jest taką chorągiewką, gdzie zawieje, no to go tam obróci. I autor niby próbuje gdzieś tam przemycić, że to jest los i to jest specjalne przeznaczenie, że coś w tym Alwinie jest takiego, że to jest jakaś magia. No ale guzik, no finalnie nic. A nie ma w tej książce emocji, nie ma więzi z bohaterem, nie ma kotwicy, która by przyczepiła uszy do słuchawek czy dłonie do książki. Autor nie może się zdecydować, co postawić jako główny punkt zaczepienia, na czym czytelnik ma się skupić i co go ma zafascynować. 700 stron i doba straconego czasu.
W międzyczasie od słuchania nudnego pariasa czytałam też e-booka klasyki fantasy. Jednej z pierwszych książek z motywem drogi i zbierania drużyny, Czarodziejska pielgrzymka Clifford Simak. I ten autor mi się dotąd kojarzył z science fiction. Tym bardziej ciekawa byłam jego wydania fantasy, a to jest bardzo krótka historia, 200-stronicowa. Historia w świecie, gdzie mieszają się ludzie, gnomy, gobliny, mamy też wiedźmę, mamy diabły wcielone, tak to się tak dosłownie nazywa, no i tajemniczego jegomościa na motocyklu. Główny bohater to Mark Cornwell, szelmowski młodzian, który kradnie pradawny manuskrypt i wyrusza na podróż w poszukiwaniu tajemniczych prastarych. Jest ścigany, a po drodze zbiera ekipę towarzyszy: gnoma, goblina, młodą dziewczynę i dziwnego stwora w stylu robota. I przez większość książki, kiedy śledzimy tę podróż i ta drużyna się zbiera, bawiłam się naprawdę świetnie. Bo to jest taki vibe klasycznej gry RPG, takiej pierwszej w życiu, jaką byście pokazali nastolatkowi. Z odrobiną brutalności, tak żeby stawkę jednak troszeczkę podbić, a jednocześnie bardzo beztroską i przewidywalną. Czytasz i wiesz, co się za chwilę wydarzy, ale kompletnie ci to nie przeszkadza. No tylko, że z czasem trzeba jakoś zmierzać do celu. I tutaj niestety te przeskoki są z rozdziału na rozdział bardzo nagłe i słabo podbudowane, a wręcz wcale. Całą trasę szukamy prastarych i nagle w rozdziale nie wiadomo skąd na start, no właśnie ich znaleźliśmy. Budujemy zagrożenie, że tutaj w zamku to jest tajemnicza bestia, której wszyscy się boją. Bach, okazuje się, że bestia, no to już w sumie nie żyje. I takich dużo urwanych, niewytłumaczonych wątków. Tak jakby autor miał poczucie, że nie wypada czegoś bardziej rozbudować. Na szczęście jest to krótkie i ten początek jest przyjemny, jeśli nastawicie się na taką kompletnie niezobowiązującą historię. No i tutaj wreszcie docieramy do ciężkiego kalibru i tych planów na styczeń. Zaczęłam z grubej rury, co zapewne rzutowało w dużej mierze na to, że po pierwsze zostało mi potem w styczniu mało czasu na inne książki z planu, a po drugie mogłam odbierać kolejne książki jako słabsze niż były, bo też próg ustawiłam sobie wysoko, ponieważ przesłuchałam Niebo ze stali Roberta Wegnera, czyli trzeci tom Mekhanu i pierwszy tom, który jest powieścią, a nie zbiorem opowiadań. No i właściwie mogłabym zamknąć mówienie o tej książce w jednym zdaniu. Proszę iść i czytać Mekhan, bo to najlepsza współczesna polska seria fantastyczna. Dziękuję.
I też ciężko mówić dużo więcej, bo też o ile od początku ta książka jest bardzo angażująca, doskonale skonstruowana i niesamowicie emocjonująca, o tyle od pewnego momentu jednej konkretnej sceny, no to mi po prostu siadło na banie. I cały ciężar fabularny całej tej historii tak się przelał w jednym momencie, że ja miałam w sobie absolutny miks wszystkich możliwych reakcji, od nadziei przez złość po zaparty dech. Jeśli chodzi o fabułę, no to nie chcę dużo zdradzać, bo jest to kolejny tom, ale wracamy tutaj do mojej ulubionej szóstej kompanii Górskiej Straży oraz także do wątku ludu Verdano, czyli koczowników mieszkających w wozach, którzy czczą konie, ale nigdy na nich nie jeżdżą. Wsiądziesz na konia, to przestajesz być Verdano. I plemię wyrusza na wojnę, którą zasygnalizowano nam w poprzednich tomach. No i jest też wątek dziewczyn z Czardano, które dostają misję pod przykrywką. Wszystkie te wątki z czasem łączą się ze sobą. Bardzo logicznie, sprawnie i bez jakichkolwiek luk fabularnych. Wszystko po prostu na tip-top. Dla mnie ta książka naprawdę nie ma wad. Również dlatego, że nie mamy tu innego wątku z opowiadań, czyli wątku Jatecha, który mi się podobał najmniej i nie znalazłam tam swojej kotwicy, jakiegoś swojego punktu zaczepienia. I dlatego możliwe, że Niebo ze stali zostanie moim ulubionym tomem Mekhanu, nawet po tym, jak będę słuchała dalej, chociaż oczywiście w tej chwili tego nie wiem na pewno. Jest to też na tyle obszerna, monumentalna wręcz historia i świat, że nie dam rady tak osiągnąć sobie od razu po kolejny tom. Tym bardziej, że ciężar fabularny, świadomość, o jaką stawkę toczy się tutaj walka, jak brutalna jest ta wojna, jest budowana stopniowo. Rytmiczne, mocne akcje przeplatają się ze spowolnieniem, które jednocześnie trzyma napięcie i ciekawość czytelnika. Nie było tutaj wątku, który mi przeszkadzał w chłonięciu wydarzeń z innych części historii. Wszystko miało swoją magię, swoje zalety i się równoważyło bardzo dobrze. A scena, o której wspomniałam, że mi się tak siadło na banie, to była taka kulminacja uświadomienia czytelnika, z jaką stawką tu mamy do czynienia. W wątku z dziewczynką z Verdano. Ona zostaje uprowadzona na pewnym etapie do obozu przeciwnego i jest tam wyśmiewana, pobita przez dzieciaki, no ale to jeszcze pół biedy. Później robiona jest jej jeszcze jedna rzecz. Wcale nie chodzi tutaj o czynność na G. Kiedy ja przesłuchałam ten tekst, zatrzymałam audio i miałam takie: kurwa, nie zrobili tego. Ale zrobili.
I to było już jakby mi ktoś położył stosik cegieł na głowę i ja tak z tym stosikiem chodziłam później. I długo mogłabym wymieniać, co jest mocną stroną tej historii, bo jest nią po prostu wszystko. Sceny batalistyczne, całe bitwy, opisy powozów w walce, formacje bitewne, ale też intryga w wątku nadwornym, subtelne i wpasowane w świat wątki magiczne, których jest niewiele, a są doskonałym uzupełnieniem. Nie są użyte na zasadzie deus ex machina, że nie wiem jak popchnąć fabułę, no to powiem, że magia. Nie, absolutnie nic z tych rzeczy. Chciałabym mieć tę serię w papierze na półce, ale tylko pod warunkiem, że dostaniemy kolejną część wreszcie, bo od premiery ostatniego tomu mija siódmy rok, ósmy, siódmy. Wydawnictwo Powergraph bawi się z czytelnikami w kotka i myszkę, kiedy zapowiadają, że no wtedy i wtedy no to coś zapowiedzą, no po czym nie dzieje się nic. I jest to bardzo nieładne zachowanie. Nie zmienia to jednak faktu, że wciskałabym tę historię każdemu, gdybym mogła, a co też teraz czynię za pośrednictwem tejże platformy. No i tak nabuzowanej ciężko było mi przejść do kolejnej książki i na pewno po Mekhanie wrażenia z kolejnej książki, jaka by to nie była, no byłyby zatarte, ale niestety sama książka okazała się też być dużym moim rozczarowaniem. A chodzi tutaj o trzeci tom Psów Pana, czyli Burzycielka Twierdz Marcina Świątkowskiego. No i był to upadek z wysokiego konia, bo ta seria to był podmuch świeżego powietrza w polskiej fantastyce. Pierwszy tom był naprawdę interesujący, bo mamy tu fantastykę umiejscowioną w historii w czasie wojny trzydziestoletniej. W tomie drugim było takie lekkie zwolnienie, trochę większy obraz świata i pojawia się tam kopuła odgradzająca od świata kawałek terenu. No i spodziewano by się, że w trzecim tomie no to będzie jakieś połączenie tych wątków i narastanie tego konfliktu. Tej takiej trzeciej, niespodziewanej strony, że wiecie, mamy wojnę główną, a tutaj rośnie bractwo pod tą kopułą, taka sekta napędzana religijną wizją szaleńca. No a tymczasem trzeci tom to jest powrót do Katarzyny i słuchanie o tym, jak Katarzyna z zebraną przez siebie armią chodzi. I ona tak chodzi z jednego miasta do drugiego, z twierdzy pod twierdzę, przez całą książkę. No tylko zanim zaczyna chodzić, to na start trzeba ją no trochę jednak już dokoksować, bo ma zdecydowanie za małe te swoje zdolności magiczne, żeby te twierdze i tereny podbijać. No więc należy wykorzystać motyw stary jak świat, Deus ex machina, Ten typo od kopuły i tej sekty całej, którą pod nią budował, no zostaje w sumie zabity. Nawet już nie pamiętam jak, bo jest to nieistotne. I w zakamarkach jego gabinetu mieszkają Katarzyna oraz Dominik Erkisja, nasz wyjęty spod prawa kościelnego zakonnik, który się do Katarzyny przykleił. No i Katarzyna znajduje tam książkę w nieznanym języku, który tylko ona potrafi przeczytać. No i ona siedzi nad nią godzinami, chociaż dla niej to mija jakby kwadrans i zdobywa moce, więc zrobione, jakby jest dokokszona, gotowe, można iść na wojnę. Wprawdzie ona nie potrafi Dominikowi wyjaśnić, co jej się stało, niby ma odczuwać jakieś konsekwencje tej zmiany, ale tak właściwie to no whatever. Najważniejsze, że teraz ona ze swoją armią podbija po kolei każdą twierdzę, bo potrafi wysadzić rzeczy w powietrze i w ogóle to jest taka super, że się zaczynają władcy z nią niby liczyć. I to jest koniec książki. A dobra, sorry. Dominik tam po drodze zaczyna szukać informacji o tej książce, co to tak Katarzynę odmieniła i tylko trafia do jakiegoś starego znajomego, który to znajomy odsyła go do innego znajomego, który przesiaduje w Wiedniu, więc na koniec książki Katarzyna i Dominik muszą się rozstać. I teraz koniec. Serio. Nic się więcej w tej książce nie wydarzyło. A co jest jeszcze bardziej wkurzające, wchodzimy w ten tom, jakby nie było przerwy między wydaniem tego a poprzedniego, przez co ja nawet nie pamiętam, po co i komu ja mam kibicować. Nie ma żadnego przypomnienia. I nie chodzi o to, żeby streszczać na start poprzednie książki, no ale zwykle jednak autorzy starają się przypomnieć cokolwiek. Gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy i po co, po co i dokąd nocą tupta jeż, a tutaj nie ma nic, <laughs> kompletnie. I Katarzyna zdobywa tą swoją armię, chodzi od bramy do bramy, jak trzeba, to coś tam wysadza. Dominik łazi za nią, poza tym kiedy nie łazi. Postać Schenka jest kompletnie pomijalna. On niby coś tam działa na terenach, gdzie była ta cała kopuła, ale to nie ma na nic wpływu. Ani na niego, ani na świat dookoła, na nic. Za to druga postać kobieca, może jak ona miała Blanche Fleur von Barbie, która w pierwszym tomie była tak fajnie nadbudowana i spodziewałam się, że zyska z czasem i dostanie jakiś swój wątek, będzie też taką silną, fajną kobiecą postacią, no ona została tak zepchnięta w kąt, że to było aż przykre. Ona znalazła sobie gacha i jest tylko mowa o tym w tle, że będzie chciała wziąć ślub. I tyle. I to jest cały jej wątek. To jest absolutnie pomijalny tom. Cała ta książka mogła być wstępem do kolejnego, tego ostatniego tomu, bo się to da streścić w jednym rozdziale. I mogła być z tego trylogia, a rozwalono to nie wiadomo po co na czworoksiąg.
I im bardziej myślę o tej książce, teraz to serio, to jest w moich oczach coraz słabsza. Niestety. Ja pewnie skończę tą serię, no bo został jeden tom, ale no tak naprawdę nie wiem, po co to było. Po co to zostało tak podzielone? Totalnie, absolutnie bez sensu moim zdaniem. Na szczęście trochę przewidziałam, że taka passa czytelnicza kiedyś wyhamuje, albo że coś mnie zablokuje po drodze czytelniczo. I tak na tą okoliczność wrzuciłam sobie w plany styczniowe taką odskocznię, czyli Pamiętnik Księżniczki, Księżniczka w blasku reflektorów, Meg Cabot, drugi tom Pamiętnika Księżniczki. No i co mogę powiedzieć? No, uroczy sentyment. W tym tomie Mia, nasza nastoletnia świeżo upieczona księżniczka, ma udzielić pierwszego wywiadu, a do tego dowiaduje się, że jej mama spodziewa się dziecka, a ojcem ma być jej nauczyciel matematyki. I mimo lat nie widzę jakiegoś cringe'u w tej książce, nie ma jakichś szkodliwych zachowań, jakichś nieaktualnych, wręcz nadal myślę, że są tu aktualne tematy, jeżeli chodzi o budowanie relacji, jakieś pierwsze tajemnicze miłości, podkochiwanie się, wyrażanie siebie i życie w tej całej szkolnej dżungli. I póki co wydawnictwo Prószyński naprawdę wydaje kolejne tomy, te wznowienia, jest trzeci, w kwietniu wychodzi czwarty, więc kolejne takie lekkie odskocznie w razie czego na mnie czekają. No i ostatnia książka z podsumowania, wcisnęłam ją pod ten styczeń tak kopniakiem trochę, bo faktycznie ukończyłam ją 2 lutego, ale powiedzmy, no, że był to jeszcze styczeń, no zaczęłam ją w styczniu, więc ją tu wcisnę, bo też przynajmniej pochwalę się, że skończyłam serię, czyli Teatr Węży Agnieszki Hałas. Ostatni tom Czerń nie zapomina. I miałam duże oczekiwania, jeżeli chodzi o finał tej serii pięciotomowej. I czy te oczekiwania zostały spełnione? No tak nie bardzo. I już pomijając, że epilog zostawia nam totalnie otwarty świat, otwartą furtkę do następnego tryliarda części czy jakiejś historii z tego świata, pomijając to, nie miałam poczucia, że brnę do końca tej historii, którą mam tutaj, z tymi bohaterami, których znam i z tymi wątkami, które znam, bo tu znowu pojawiają się nowe wątki i nowi bohaterowie. W ostatnim tomie. Po co? Dlaczego? Wracają jakieś trzecioplanowe postacie z początku historii, chyba w ogóle z pierwszego tomu i nagle mają cały swój wątek i mają szukać krzyczącego. Dlaczego ja mam ich lubić? Czemu ja mam im kibicować? I też zataczamy trochę krąg, jeżeli chodzi o całą serię, bo krzyczący nie wiadomo gdzie jest. Najprawdopodobniej stracił pamięć po raz kolejny. I szukamy go jako te kompletnie osoby trzecie. One go szukają na zlecenie mistrzyni Akhani. A drugi wątek to jest Lorraine i Zazel, który się do niej przyczepił, którzy też go szukają, no ale też tak jakoś w sumie to niemrawo.
Intryga otchłani i walki między dolinami, czyli tymi królestwami demonów, też są jakieś takie nowe, odcięte od tego, co było wcześniej. Motywem jest tutaj wywołanie zarazy, żeby zdobyć duszę dla tej konkretnej doliny i niby wszyscy szukają krzyczącego, bo on ma odegrać rolę w powstrzymaniu tego chaosu, tego kataklizmu. No ale okazuje się, że wcale nie i na finał pojawia się jeszcze zupełnie inna postać i sprawa się rozwiązuje w sumie na przestrzeni jednego rozdziału w finale i tyle, elo. Nie mam satysfakcji z zakończenia tej serii. To znaczy mam, bo to jest i pozostaje ciekawy, oryginalny świat z fajnym systemem magicznym, bardzo nieoczywistym, ale chyba autorka aż tak chciała pokazać i rozbudować ten świat, wprowadzić tyle elementów na przestrzeni tych 5 tomów, że gdzieś główny wątek naszego czarnego maga, zagubionego, z utraconą pamięcią, który ma swoją tożsamość budować na nowo i odkrywać swoją przeszłość, poszedł kompletnie w odstawkę. Nadal najlepszy jest, kurde, pierwszy tom. Bo tam budujemy świat wokół konkretnego wątku, konkretnej, dużej postaci, o której wiemy, że ona będzie duża, że będzie ważna. I tę postać nadbudowujemy w miarę, jak poznajemy razem z nią świat, a potem świat i postać skręcają w totalnie przeciwne strony i tak już zostaje właściwie do końca całej serii. I tak się zakończył mój czytelniczy styczeń. Na luty plan jest taki, żeby odwrócić tematycznie książki o 180 stopni i luty to będzie miesiąc literatury faktu, reportaży. I mam nadzieję, że dzięki temu nie wpadnę w żaden zastój, że trochę się w tego wygrzebię. A tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.